Że trzej królowie, przedstawiciele świata pogańskiego, którzy przyszli do dziecięcia Jezus pokłonem, są przedstawicielami wszystkich spoza narodu wybranego. Dlatego też to święto ma taki bardzo uniwersalny wymiar i charakter. Można by powiedzieć, że my wszyscy idziemy po śladach tych trzech mędrców, magów, królów, jakbyśmy ich nazywali. Bo to właśnie oni jakby w naszym imieniu byli z pokłonem tam, w Betlejem, gdzie narodził się nasz Pan Jezus Chrystus. A organizując taką uroczystość jak dzisiejsza i podejmując określony program, wszyscy przecież chyba czujemy, że jesteśmy jeszcze bardziej bliscy sobie nawzajem. To przede wszystkim tą bliskością obdarza nas ten, który zechciał stać się jednym z nas, człowiekiem, Jezus Chrystus, jednorodzony Syn Ojca Przedwiecznego. A my ciągle opierając się na Jego Ewangelii i przykazaniu miłości, znajdujemy dla siebie fundament, ażeby być ze sobą blisko. I dzisiaj myślę, że ta uroczystość takiej sprawie bardzo wydatnie służy. To jest także integracja naszego społeczeństwa, które dzisiaj ma tutaj swoich przedstawicieli od władz, poprzez nasze uczelnie, poprzez wszystkie środowiska, poprzez starszych i młodszych, i najmłodszych. Jesteśmy po prostu razem. I to ma swoją bardzo znaczącą wymowę. Ponieważ jesteśmy już chyba wszyscy tu w tym miejscu, do któregośmy zdążali, dlatego też w tej chwili odchodzę od mikrofonu, żeby się mogły dopełnić sprawy zaplanowane wcześniej.